Siemanko, ja jestem Siekla, to kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj jest to odcinek już po takiej dosyć długiej przerwie, ale to tam nieważne. Dzisiaj zrobimy sobie właśnie taką nową serię, a mianowicie po prostu serię z Brawl Stars, taką utrudnioną. Na początek będziemy losowali jeden z tych trybów tutaj, na kole fortuny. Następnie będziemy wybierali postać i potem wzmocnienie, jakie możemy dokonać w tym odcinku. Także zaczynamy od, od wylosowania trybu gry. Także uwaga, już się kręci koło fortuny i Duo Showdown będziemy grali, zwykły czy nie? Tak jest, oczywiście zwykłe starcie. Teraz uwaga, którą postacią? Z tych wszystkich, co ja posiadam oczywiście, bo tych, co nie posiadam, no to jak widzicie, parę ich jest. Będziemy grali ośmiu bitem, czyli drugą najlepszą postacią, jaka jest w Brawl Stars. I wzmocnienie. Zaraz się dowiemy, jakie będzie wzmocnienie i to będzie zwykły Brawl Box, także my się widzimy już, jak ja wbiję Brawl Boxa. No i już wbiłem właśnie tą skrzyneczkę, także zobaczmy, co mi tutaj z niej teraz wypadnie jako wzmocnienie do dzisiejszego odcinka. No, nic nowego, ale może chociaż gemy, nie no, ticket, bilet na wydarzenie, no okej, okej. A teraz gramy już duo w odcinku, zagramy sobie te trzy walki na jeden odcinek. Zapomniałem również powiedzieć o konkursie, o kartę Google Play o wartości pięćdziesiąt złotych. Co zrobić, żeby go wygrać? Wystarczy subskrybować kanał oraz zostawić łapeczkę w górę i komentarz. Wyniki będą w następnym odcinku z tej serii, a ja już nie przedłużając, zaczynam grę. No i już gramy, jak widzicie, taki telefon mam, że ma za duży ekran trochę na Brawl Stars. Dobra, i tutaj jakiegoś chomiczka, o Polak, Polak, fajnie. To się szanuje, że się trafiło na Polaka. Leon, Jezu, ja bym chciał Leona. Chętnie bym przygarnął takiego zadymiarza. Brawlera, nie wiem, jak kto woli tak nazywa. Widzę, tutaj Bibi próbuje do mnie podejść, ale on nie ma, ona nie ma jak do mnie podejść tutaj. O kurde, tik. Bibi, patrzcie, jak ona się mnie dyga. Widzę, że tam zginął już kolega. Nie, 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 nie. Ale fart. Ale kurde fart. Dobra, pomożemy ci z tikiem. O nie, Colt. Colt i Bibi w jednym krzaku, no to ciekawa sytuacja. Te meteory mnie trochę przeszkadzają tutaj w tym momencie. Weź odpal tym Leonem. Niewidzialność! O kurde. Cyk, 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 cyk. Zabita Bibi. Prawie Colt również. Mogłeś odpalić niewidzialność tym Leonem. Dobra, dwieście I Q już. Jesteśmy na trzecim miejscu co najmniej. jedenaście power cubesów. Jak ten gościu to jakiś pro player normalnie, ale farta mamy. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Oni są gdzieś tutaj. Tutaj nie. Czyli tutaj? Nie wiem. Gdzie oni są w ogóle? Jak słyszycie, mam taki dziwny głos dzisiaj. Ale to dlatego, że, to dlatego, że właśnie ym, po prostu jestem lekko chory.
Co? A na trzy drużyny zostały, nie dwie. Dobra, myślałem, że dwie. I dlatego tak to rzuciłem. O nie, o nie, o nie, nie, nie. No nie, trafili mnie. Ale dobra, nie ma, nie ma problemu. Wystarczy zabić tą Penny i jest kozak. Dobra, idę na ciebie, Tara. Albo Penny. Dobra, wygraliśmy, easy mordo. Ale fart. No i czas na wylosowanie kolejny raz trybu, tym razem już do drugiej walki. I będzie to Takedown. Aktualnie jest Takedown akurat tutaj, nie wiem, czy on jest cały czas, czy nie, ale można go zagrać. I czas na wylosowanie postaci, którą będzie tym razem Tick. Tak blisko było znowu ośmiu bita. Aż to dziwne po prostu. I tyle wystarczy, bo bez wzmocnienia mamy podczas... Wzmocnienie jest tylko podczas y, pierwszej walki. Także ja już wybieram Ticka i lecimy Takedown. Może być ciężko trochę tak Tickiem wygrać, ale nie wiem, zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się to ograć jakoś. O kurde, nie grałem tak dawno Takedowna, że nawet nie wiem jak to, nie wiedziałem, jaka to jest mapa. Fajna mapa, co, co to ma być? Trochę lag był przed chwilą. O nie, ośmiu bit, ośmiu bit, ośmiu bit, ośmiu bit. <laughs> Weź gościu tym ośmiu bitem. On chce mnie zabić ośmiu bitem. On nie wie, na kogo trafił. O dobra, jednak wie. Dobra, tam obijam. Przyda się ult za chwilę. Ems widzę, jeszcze jej nie mam. Ale postaram się jak najszybciej wbić, żeby mieć całą aleję pucharków już wypełnioną. No i cyk, siódme miejsce, widzieliście? O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O nie, nie wierzę. ośmiu bit mi tak nagle wyskoczył. Co to ma być? Co to ma być? Wow, ten bot jakąś ochronę sobie odpalił. Co to ma, co to jest w ogóle? Co to jest? Ja tak dawno tego trybu nie grałem, że ja nawet nie wiem, że takie coś może być. Widzę tutaj, Pam idzie. Weźcie tą Ems. Kozak. Tutaj ktoś był. O nie, o nie, nie, nie. No i zabił mnie, no i zabił mnie, jestem dziewiąty. Matko Boska, Tick to nie jest najlepsza postać na ten tryb. <laughs> Zdecydowanie nie jest to najlepsza postać na ten tryb. Jeżeli się zgadzacie, no to napiszcie w komentarzu. Nita jest dobra, widzę. O nie, o nie, o nie, nie, nie. Dwa strzały i po mnie, co się dzieje? Ta Nita jest za dobra na ten tryb, jeżeli ma tyle power cubesów. Przecież nie jestem w stanie nawet dojść do tego bota, bo oni mnie już zabijają. O co biega w ogóle? Przecież to bez sensu jest. O, widzę tutaj Ems idzie. Nie trafisz mnie tak, bez szans jesteś. Weź ty nie żyjesz już. Albo i żyjesz, albo i nie. O Jezu, ten bot mnie prawie na strzała zabił. Prawie na strzała mnie zabił. Ale fart, ale fart, ale fart, ale fart. Pobijajmy go lekko. No i dziesiąte miejsce <laughs> przegrałem oczywiście. Także już widzimy się przy losowaniu kolejnej postaci i kolejnego trybu gry. Kolejnym trybem gry będzie oczywiście, uwaga, Wielka gra, no bo tryb biletowany. A że akurat to jest... Nie, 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 nie. Ale fart. Matko Boska zawał. A że akurat to jest wielka gra, no to mi to sprzyja. Zobaczmy, kim będziemy grali. Oj, będziemy grali Piper. To akurat jest niewygodne. A wybiorę sobie tego skina i zagramy tak za dwadzieścia biletów. Za dwadzieścia biletów, a co ja się będę? Stać mnie, stać mnie. Mam dwadzieścia trzy bilety akurat. Więc lecimy. Dobra, nie jestem tym dużym brawlerem. Nim jest Bull, więc może być dosyć ciężko jako Piper. Tu jest ten Bull, ja to wiem. Siema. O Jezu, za szybki jest. Przynajmniej sobie zdobędziemy trochę tokenów. Zapomniałem, jak się nazywa, Boże Święty. Trochę ich zdobędziemy, przydadzą się na skrzynki. O ty, trzeba tu porozwalać to. O, dzięki Bull, żeś nam pomógł. Trafiony. Rozwalcie to wszystko tutaj. Jak się chowa skubany. Patrzcie, jak się chowa. Jezu, jaki zes. Dobra, ja tutaj się zajmę tym rozwalaniem. Oni sobie tutaj radzą, jak na razie widzę. My tak trochę gorzej. Chociaż nie no, nie, nie wygramy z nim, za dobry jest. Co? Nie zdążyłem nawet podskoczyć, klikałem, ale nie ma szans. Nie mogę do niego podchodzić, za dużo zadaję. Szybko podjazd. Chociaż może nam się udać, już ma trzydzieści pięć procent tylko. Cyk. Okej, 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 patrzcie, jak jest odsłonięty w tym momencie. On nawet nie wie, co się stało. Tak, żeby tutaj wyczyścić. Prawie go trafiłem. Znowu go prawie trafiłem. Co za gość. On się tak będzie teraz schował tutaj. Nic, nic nam nie zrobi, jak się będzie tak chował. Trafiony, ucieka. Teraz już, dobra, wygrana, wygrana, wygrana. Łatwo z tym bólem. Patrzcie, jak się chowa skuba. I cyk, wygraliśmy. Minuta czterdzieści dziewięć. To trochę słaby czas. Ale wygraliśmy, dobra, bo się przez chwilę martwiłem, że nie. Oczywiście gwiezdny żeton i czterysta czterdzieści, pięknie. Także moi drodzy, to na razie w tym odcinku tyle. Wiem, że taki trochę krótszy odcinek, ale nie miałem za bardzo czasu, kiedy go nagrać, więc następny odcinek będzie, no uznajmy tak, że w środę i w soboty będzie ten, będziecie widzieli w niedzielę, ze względu na to, że trochę dłuższa przerwa, tak trzydniowa od szkoły, więc ten widzicie w niedzielę, następny będzie w środę. Także trzymajcie się i do następnego odcinka. Elo!